Tradycja jest żywa, przekazywana z pokolenia na pokolenie i właśnie tą tradycję chcieliśmy Wam pokazać, zaprezentować. Występ został przygotowany na październik, w październiku obchodziliśmy to czterdziestolecie i teraz staramy się pokazywać jak najszerzej to, co panie przygotowały. Jest to zespół, który przede wszystkim śpiewa, ale też już dosyć dobrze czuje się na scenie jako aktorzy. Są to aktorzy amatorzy, także działają i pięknie im to wychodzi.
I co począć, kochana, może co pomożesz?
Może to obmyślę.
Obmyśl, kochana, obmyśl, bo inaczej tego nie przeżyję. Jak wspomnę ojcu o tym Jaśku Stachetkowym, wpada w gniew okrutny. Tupsie nogami, przekleństwem grozi. Nie chce wyrobnika, po wsi nogi. Będzie mi kolegów do domu sprasać. Wpierw mi na dłoni włosy wyrosną, niż ci oddam Jaśku Stachetkowemu.
Hultaj, to on jest ten twój Jasiek.
O zielko mowa zielko.
Jak to, Jaśku, to ty tak...
Miejsce będziemy chcieli pokazać, między innymi w Kobylnicy, mam nadzieję już niedługo. Także zapraszam, zachęcajcie, zapraszajcie znajomych, chętnie się pokażemy, chętnie pokażemy tą tradycję, którą panie tutaj kultywują. Zespół do występu przygotował pan Rafał Przybyło, też wielkie brawa, który nam dzisiaj akompaniował również. A ja ze swojej strony jeszcze zachęcę Państwa e, raz do napitku, który przygotował pan Mirosław Barądy. To jest tradycyjne piwo kurpiowskie.
Przedstawicielka Litwy i Węgier. Także mamy różnorodność na Pomorzu, wielokulturowość i, i szacunek, wspólnota, szacunek, to jest najważniejsze.
Tylko, tylko dziś po Klęcinie pochodzisz, pochodzisz, po Klęcinie Dziś, a już jutro nie będziesz, do Zawziela pojadziesz, pojadziesz, do Zawziela pojadziesz, to Zawziele marna zieś, ni tam wypsić, ni co zjeść, ni co zjeść, ni tam wypsić, ni co zjeść, ni tam chleba, ni śledzi. Niech ta Kasia wysiedzi, wysiedzi, niech ta Kasia wysiedzi. A w Klęcinie wspaniało, jest tu wypsić niemało, niemało, jest tu wypsić niemało.